Cześć, zapraszam Was dzisiaj na kolejny odcinek cyklu Rasy Age of Sigmar. Ostatnio opowiadałem o grotach, będących takimi reprezentantami złośliwej maksymalnie destrukcji, a dzisiaj chcę opisać Wam sługi życia stworzone przez Alarielle. Sylvaneth, bo tak się nazywają, to termin określający różne kreatury stworzone przez boginię podczas zasadzenia przez nią ziaren w krainie życia w trakcie ery mitów. Od tamtych zamierzchłych czasów istoty zwane Sylvaneth pomnożyły się i chociaż nadal ich ojczyzną jest kraina życia, to rozsiały się po praktycznie wszystkich innych krainach śmiertelników. Bogini Alarielle, bogini życia, w trakcie ery mitów wędrowała samotnie po dziczach Ghyran przez bardzo, bardzo długi czas, odkrywając tajemnice tej krainy i poznając mnogość roślinności i zwierzyny, które ją zamieszkiwały. Alarielle na początku nie szukała kompanów i czuła się raczej szczęśliwa w byciu samotną. Ale wraz z upływem wieków ta samotność zaczęła jej dokuczać. Postanowiła użyć swojego największego skarbu, ziaren pochodzących z świata, który był, czyli z świata Warhammer Fantasy, i zasiać je w krainie życia. To właśnie te ziarna, które zasadziła, dały owoc w postaci pierwszych przedstawicieli rasy Sylvaneth, rosnących tak, że przeobrażały się w trakcie rośnięcia w różnorakie formy, zależnie od tego, gdzie zostały zasiane. Pod przewodnictwem bogini te pierwsze duchy natury osiągnęły dojrzałość. Po tym jak dorosły, bogini podziękowała Sigmarowi, dołączyła do jego panteonu bogów i podzieliła się darem magii życia z innymi krainami. Sylwaneth, jak już mówiłem, bardzo szybko się rozprzestrzenili i zaczęli rządzić dość sporą częścią krainy życia. Żyli w harmonii z naturą i w pokoju w sumie z większością plemion śmiertelników zamieszkujących jadeitowe królestwa. Zwalczali i zwalczają w sumie do dzisiaj takie zagrożenia jak hordy zielonoskórych, wrogie plemiona barbarzyńców oraz krwiożercze bestie. Jednocześnie opiekują się przyrodą i żyjącymi, starając się zapewnić krainie życia spokój i balans. To właśnie w dużej mierze dzięki działaniom duchów Sylvaneth kraina życia wydała na świat wiele ze swoich cudów natury.
Ci Sylvaneth, którzy natomiast rozsiali się w innych krainach niż kraina życia, zaczęli w nich tworzyć enklawy, ponieważ podróż poza Ghyran może być dla przedstawicieli tej rasy naprawdę śmiertelnie niebezpieczna. Ryzykują wtedy bowiem odcięcie od magicznego połączenia zwanego pieśnią duchów. Wielu z nich popada wtedy w szaleństwo albo natychmiast postanawia wracać do Ghyran. Ci, którzy są w stanie wytrzymać w tak ciężkich warunkach, oddaleni od krainy życia, odnajdują w nich miejsca będącymi kolebkami natury, takie jak zagajniki czy wodospady, i tam sieją swoje osady oraz tworzą swoje zagajniki. Takie enklawy przybierają naprawdę różnorakie formy. Od ogromnych hal uformowanych z wykrzywionych drzew, po zagajniki ukryte w uformowanych jamach pod jakimś na przykład wodospadem. Sylvaneth są kreaturami uformowanymi z tajemnego połączenia ciała, drewna i ścięgien. Wszystko to nasączone jest żywą siłą lasów zwanych Wildwoods i starożytnymi duchami. Pomimo iż ciała Sylvaneth uformowane są z drzew, to poruszają się one z niesamowitą gracją, a ich giętkie kończyny są zarówno twarde, jak i wytrzymałe. Średni wzrost różnorakich rodzajów Branwitch i Tree Revenantów wynosi około 5 stóp 11, czyli na nasz przeliczając to niecałe 1,60 m, a już na przykład łowcy Kurnot to już wzrost rzędów 10,3, czyli na naszą metrykę ponad 3 metry. Wszystkie duchy Sylvaneth są w stanie wyczuć wodę, nawet jeżeli jest ona głęboko pod nimi, pod ziemią, co sprawia z kolei, że są bardzo cennymi sojusznikami wśród innych ras. Takie rasy jak ludzie, duardiny czy nawet elfy bardzo często cenią sobie Sylvaneth jako swoich współpracowników właśnie z tego powodu, szczególnie w Akushi, krainie ognia. Sylvaneth rodzą się z miejsc zwanych soul pods, czyli jakby na polski to przetłumaczyć, takich duchowych niecek. Obiektów skonstruowanych z magii życia, które mogą przybierać różne formy. Nikt nie jest w stanie określić, co za życie wykluje się z danej niecki, nawet sama Alarielle. Ale każda z tych form, które się wykluwają, biorą się z miłości bogini, z nadziei bogini oraz jej snów. Te niecki zasadza się w zagajnikach w sercu enklaw Sylvaneth i to właśnie z nich wyrastają nowi przedstawiciele tej rasy.
Najstarsze z tych niecek są echem świata, który był, i zawarta w nich magia ma właściwości oczyszczające ziemię, na których rosną. Niektóre z nich zawierają w sobie lamentri, przepiękne ziarna dusz zawierające kolektywną pamięć tej rasy i wspomnienia poprzednich generacji Sylvaneth. Rosną przeważnie w tych przedstawicielach rasy z rodzaju zwanego Noble Spirits, czyli na polski szlachetne duchy. Kiedy zawierające takie lamentri Sylvaneth umierają, lamentri jest z nich zabierane i zasadzane ponownie w kolejnej niecce, wypuszczając swoją energię i esencję ostatniego nosiciela prosto w ziemię. Następna generacja Sylvaneth z tego zagajnika, w którym wypuszczono takie lamentri, wyrośnie od razu, posiadając wiedzę i doświadczenia poprzednich duchów w swojej pamięci. Ten proces swoistego recyklingu jest powodem, dla którego Nagash, Bóg śmierci, wyjątkowo nienawidzi Sylvaneth oraz ich zagajników. Duchy Sylvaneth zamieszkują witalne miejsca bogate w magię życia, takie jak głębokie lasy czy dżungle. Często budują symbiotyczną więź z otaczającą ją roślinnością, czyniąc obydwie strony silniejszymi. Wokół ich zagajników krążą legendy o tym, że zawierają w sobie pokłady Realmstone'u, wykorzystywane przez Sylvaneth jako wzmocnienie swoich kamieni ochronnych maskujących położenie zagajników. Przez to odnalezienie takiego zagajnika nie jest tak łatwą sprawą. Co jeszcze jest specyficzne dla Sylvaneth, to fakt, że wszystkie dzieci Alarielle połączone są ze sobą magiczną więzią, zwaną pieśnią duchów. Jest to melodia, która łączy ich dusze z ziemią i innymi Sylvaneth, niezależnie od dystansu, który ich dzieli. Oznacza to w praktyce, że cała rasa połączona jest więzią powodującą, że wszystkie Sylvaneth działają w harmonii niczym jedno wielkie plemię. Pieśń duchów składa się z emocji, metafor i harmonii i bardzo ciężko jej skomplikowaną całość przełożyć na taką ekspresję wokalną. Przenika ona myśli i ciała Sylvaneth, odbijając się echem od ziemi. Kiedy Sylvaneth zaczynają się zbliżać do siebie, pieśń duchów zwiększa swoje natężenie. Dzieci Alarielle czerpią z niej siłę i spokój do tego stopnia, że ich największym koszmarem jest zostać wyrwanym z tego połączenia i popaść w samotność. W krainie życia magiczne korzenie krainy życia pozwalają tej pieśni łączyć Sylvaneth ze sobą i innymi przedstawicielami tej rasy na naprawdę ogromne dystanse. Niemożliwym jednocześnie dla większości innych ras jest zrozumienie tego fenomenu, a ci, którzy są na tyle odważni, by spróbować się jakoś połączyć z tą pieśnią, kończą swoje eksperymenty w naprawdę okrutnych męczarniach i bólach.
Oprócz tego istnieje inny rodzaj pieśni używany przez Sylvaneth. Pieśń wojny. Jest on używany przez dowódców, by przebudzić swój zagajnik na wypadek wojny. Powietrze dookoła tych dowódców, którzy rozpoczynają pieśń wojny, zaczyna drżeć, a sama ziemia buczeć, gdy dźwięki zaczynają rozlegać się dookoła, napełniając otoczenie gniewem oraz obrazami bitwy i wzywając połączonych Sylvaneth w ich umysłach do zemsty. Klany zawsze odpowiadają w pierwszej kolejności na pieśń swojego zagajnika, ale są również gotowe odpowiedzieć na wezwanie innych klanów. Ponieważ Sylvaneth są bardzo lojalnymi kreaturami, niewielu z nich potrafi oprzeć się tej pieśni. Pieśni śpiewane w miejscach nasyconych tajemnymi mocami lub śpiewane przez samą Alarielle są w stanie przyzywać ogromne zgromadzenia klanów. Czasami zbierają się one dniami, czasami nawet całymi tygodniami. Wolne duchy pierwsze zazwyczaj odpowiadają na pieśń, za to wyrzutkowie robią to zazwyczaj ostatni i niekoniecznie chętnie. Tree Lord Ancients, czyli starożytni lordowie drzew, wędrują przez podległe im siły, wzywając ich imiona, by lepiej kierować nimi w trakcie bitwy. To właśnie w takich wojennych zgromadzeniach Sylvaneth prezentują pełnię swoich mocy. Cały czas zasilane nowo przybyłymi duchami, które dołączają do śpiewanych pieśni. Gdy już wszystkie wezwane duchy się zbiorą, pieśń osiąga swoje crescendo, po którym Sylvaneth ruszają do bitwy z okrzykami i pieśniami bojowymi na ustach. Po całych wiekach spędzonych na wojnach, Sylvaneth stali się jednocześnie nieufnymi istotami, które agresywnie i za wszelką cenę są gotowe chronić swoje domy. Sylvaneth są też mistrzami kamuflażu oraz ataków z ukrycia. Do tego stopnia, że są w stanie wyłonić się w sile całego wojennego gaju z lasu, nie wzbudzając przy tym jakichkolwiek podejrzeń swoich wrogów. Ich ataki są jednocześnie precyzyjnie skoordynowane i szybkie do tego stopnia, że dla ofiar ataku zdają się być jakimś dziwacznym zjawiskiem przyrodniczym i czymś nienaturalnym, co się dzieje z lasem, niż przemyślaną akcją inteligentnych istot. Zebrania Sylvaneth, określane mianem wojennych gajów, formują się tylko po pieśni wojennej lidera jakiegoś klanu, regenta Polan albo samej Alarielle. Każdy z wojowników w danym gaju zna swoje miejsce w jego skomplikowanej wojennej strukturze. Takie wojenne gaje marszują zazwyczaj w celu odzyskania jakichś utraconych ziem Sylvaneth albo ponownego połączenia korzeni krainy, które zostały na przykład przerwane przez jakichś intruzów.
Poza wojną jednak społeczeństwa Sylvaneth też się dzielą i dzielą się na kilka grup. Forest Folks, czyli ludy lasu, to driady i branchwraiths, czyli upiory gałęzi. Były to kiedyś spokojne, uduchowione stworzenia, których jedynym celem było odnajdywanie i zamieszkiwanie dzikich lasów. Kiedy nadeszła era chaosu, rozpoczęło się też ich cierpienie i te, które nie odważyły się na walkę, były eksterminowane błyskawicznie przez siły wroga. Ocalały tylko te duchy lasu, które nauczyły się bronić przed napastnikami. Z każdą kolejną generacją ludów lasu przetrwało coraz więcej takich wojowniczek, a teraz są one niezbędną częścią obrony każdego zagajnika. Nadal śpiewają pieśni, by pomagać rosnąć roślinności lub wygonić jakąś plagę z danego terenu, ale równie dobre są w tym, żeby rozerwać każdego intruza, który zagraża ich lasom. Są najbardziej licznymi z Sylvaneth i zbierają się w plemienne bandy prowadzone przez upiorzyce gałęzi. Następne są Noble Spirits, czyli szlachetne duchy. Na nich składają się przedstawiciele Tree Lords, czyli lordów drzew, Branch Witches, czyli wiedźm gałęzi i Tree Revenants, czyli zjaw drzew. Jest to szlachetna rasa wojowników stworzona po to, by prowadzić Sylvaneth w roli czempionów i dowódców tej rasy. Dlatego ich umysły są o wiele bardziej odporne na kierowanie się instynktami i na takie pierwotne zewy i wybierają bardziej przemyślane rozwiązania w sytuacjach krytycznych. Starożytni oraz zwykli lordowie drzew to potężne duchy, które służą Sylvaneth nie tylko jako szlachta i przywódcy, ale również jako kapitanowie domostw, mistrzowie wiedzy i dowódcy wojskowi. Starożytni lordowie zarządzają całymi enklawami Sylvaneth, jednocześnie będąc zaawansowanymi mistykami oraz obrońcami lasów. Potrafią nie tylko odbierać, ale również wyśpiewywać pieśń dusz na długie dystanse, więcej niż setki mil, chociaż nie potrafią śpiewać pieśni pomiędzy krainami. To potrafi tylko Alarielle. Wielu z lordów potrafi również wykorzystywać korzeń krainy do przenoszenia się między dziwacznymi lasami zwanymi Wildwoods, pokonując wiele mil w mgnieniu oku. Z wyglądu przypominają takie gargantuiczne żywe drzewa i są jednymi z najstarszych istot we wszystkich krainach.
Wiedźmy gałęzi z kolei to jednocześnie kapłanki Sylvaneth, jak i bezlitosne wojowniczki, które są jednocześnie matriarchiniami swoich rodów. Nie służą tylko jednak jako duchowe przewodniczki w swoich społecznościach. Zajmują się również zbieraniem i sianiem lamentrii, a w bitwach spełniają rolę dowódców i wspierają inne duchy swoją magią. Mają mocny temperament i są bardzo łatwe do sprowokowania. Zjawy z drzew z kolei to kasta wojowników, wyglądem w części przypominająca antycznych strażników starych lasów, najbliższą formę przypominającą śmiertelnym rasom jakiegoś konwencjonalnego żołnierza. Bardzo często przemieszczają się pomiędzy Wyldwoodami, atakując zawsze tam, gdzie są potrzebni, by zaskoczyć wroga. Wolne duchy, czyli Free Spirits, to potężni wojownicy, których niekwestionowana lojalność wobec Alarielle sprawia, że często są ważnymi agentami bogini w jej kampaniach odzyskania ziemi dla jej ludu. Przemawiają zawsze podpierając się autorytetem swojej bogini. W ich szeregi wchodzą Arch Revenants, czyli archzjawy, Kurnoth Hunters, czyli łowcy Kurnota oraz duchy Durtu. Archzjawy to stworzeni przez Alarielle do walki z inwazjami nieumarłych, wytrenowani wojownicy, szpiedzy oraz zwiadowcy. Zostali powołani przez boginię ściśle w celu wędrówki między enklawami i rekrutowania klajnów do wojny. Często towarzyszą im w tych miejscach driady oraz łowcy Kurnot, dzięki czemu informacje, jakie posiadają, zawsze są aktualne. Łowcy Kurnota są sylwanetami będącymi żywymi awatarami wściekłości boga łogów Kurnota, jednego z niewielu wyznawanych obok Alarielle bóstw wśród tej rasy. Są najbardziej elitarnymi z wojowników enklaw, nadludzko zwinni oraz silni. Opanowali do perfekcji sztukę posługiwania się łukami, mieczami oraz kosami. Duchy Durtu z kolei to potężne Sylvaneth, które nie należą do żadnego z wojennych zagajników. Odpowiadają bezpośrednio tylko przed boginią Alarielle i to właśnie przez nią wzywani są do bitwy. Wyglądem przypominają lordów drzew, ale różnią się od nich korą, która mieni się wielobarwnymi energiami magicznymi oraz mieczami strażniczymi, które trzymają w rękach i emanują w widoczny sposób mocą. Przepełnieni są wiedzą oraz mądrością i stanowią idealnych pomocników i doradców dla swojej królowej. Ostatnią grupą społeczności Sylvaneth są wyrzutkowie.
Są to przerażające i niebezpieczne duchy, potrafiące słyszeć tylko i wyłącznie wojenny aspekt pieśni Alarielle. Nawet sami Sylvaneth nie są w stanie do końca określić, skąd wzięli się wyrzutkowie. Niektóre z duchów twierdzą, że są po prostu mrocznym odbiciem innych rodzajów Sylvaneth. Inne, że wyrzutkowie wyrastają z niecek, które nie oparły się korupcji i zepsuciu spowodowanym erą chaosu. Wiadomym jest, że ich pierwsi przedstawiciele zostali zauważeni podczas zakrytego sezonu, ery w dziejach Sylvaneth, którą Alarielle zabroniła swoim dzieciom wspominać i pamięć o której została im przez boginię zablokowana. Żaden z Sylvaneth nie potrafi przewidzieć, kiedy w jego otoczeniu pojawi się wyrzutek, dlatego opowieści o nich krążą wśród innych duchów niczym takie przerażające historie. I tak właśnie mniej więcej wygląda rasa duchów Sylvaneth, żyjące z harmonią duchy lasu, które w każdej z 8 krain potrafią odnaleźć się, gdy tylko odnajdą tam jakieś fragmenty życia i będą w stanie się tam zasiać i osiedlić. Można nimi grać w Soulbound, co otwiera całkiem nowe możliwości zarówno dla reszty drużyny, jak i do odgrywania tej postaci, jak i dla mistrza gry, który będzie prowadził taką postać. Można wykorzystać według mnie bardzo dobrze ten wątek pieśni, zarówno pieśni duszy, jak i pieśni wojny, oraz fakt, że struktury Sylvaneth oraz ich styl bycia jest tak odmienny od innych ras zamieszkujących krainy śmiertelników. Jednocześnie są bardzo poszukiwani zawsze przez inne rasy, pomimo tego, iż są inni, ze względu na ich przede wszystkim lojalność, no i niesamowitą zdolność do wyszukiwania wody, nawet w miejscach, w których jest to wręcz, zdaje się na pierwszy rzut oka, niemożliwe. Jeżeli chodzi o Sylvaneth, to tyle. Na dzisiaj też to tyle. Do zobaczenia w następnym odcinku. Dzięki. Cześć.